Cześć, cześć, witajcie na premierze zdrapki krzyżówka X X L, dokładnie to wznowienie. No cóż powiedzieć, nic się nie zmieniło, jedynie kolor. Na dzisiejszy odcinek przygotowałem jedną krzyżówkę. W trzech krzyżówkach musimy znaleźć minimum trzy słowa, żeby wygrać dziesięć złotych z naszych osiemnastu liter, jakie mamy tutaj do wyboru. I oczywiście w trzeciej krzyżówce mamy też mnożnik, jeżeli, e, będzie razy jeden, to wygrywamy po prostu trzy słowa, albo jak będzie ich razy dwa, to trzy słowa razy dziesięć, czyli dwadzieścia złotych. Ten mnożnik tyczy się tylko tej ostatniej krzyżówki. Oczywiście jak ułożymy słowo bonus, wygrywamy tą tutaj kwotę. Oczywiście nadrapałem, bo wiecie jak to ze mną. A ja to pomijam i w ogóle dramat, tragedia. <laughs> Nawet teraz się naśmiałem, jak przygotowywałem, że pomijałem, po prostu pomijałem. No dobrze, to lecimy po sto pięćdziesiąt tysięcy złotych i szukamy literki H. Widzicie, już jest problem. Dobrze, że ja to nadrapałem. Dobrze, jest, jest jedno tutaj H. Pyk, jedno H. Nie więcej H nie widzę, lecimy dalej. Jest Houston, pyk, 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 pyk. Houston, dobrze, no dobra, no. Kolejna litera, jak pomijam, to, to nie, to, to nie ma sensu pisać. <laughs> F mamy tutaj, okej, dobrze, szukamy dalej F. Gdzie mamy F? Nie ma F. O, jest F i mamy pierwsze słowo, no dziękuję. O, jeszcze <laughs> jest F, dobra. Lecimy dalej. Jak ja nie lubię krzyżówek. Tu mamy F, klif, fasada, a brakuje nam, no, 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 może coś by fajnie było. O, i tu słuchajcie, a nie, to już, dobra, dobra, ale nic, cofam. Kolejna litera na dzisiaj to P. A P widziałem gdzieś, P, tu mamy P, pyk. I to na tyle? No, na to jeszcze tu P jest i tu piwko bym ominął. Nie, no z piwkiem nie wolno. Dobrze, piw, piwko papuga, wapno, drop, tutaj i papuga jeszcze tu, dobra. Krzyżówka numer trzy, mamy lupę.
Ekwipunek. Okej, to źle. Kolejna litera to będzie S. I tu już wrócimy do Gustawa. Już w bonusie jest dzisiaj Gustaw i to Gustaw rządzi. A my szukamy S. I mamy tutaj S. Tu jest. O, jest trochę tych S. No, dobra. S, S, S. I to na tyle S tutaj. Druga krzyżówka. Mamy S. A nie, już myślałem, że jest słowo, ale nie ma słowa niestety. I jeszcze konsulat. No, trzecia krzyżówka. Szukamy. Jest Houston. Fasada. O, jest słowo. No brawo, brawo, normalnie szok. No ale no, raczej nic nie będzie, bo mało liter zostało. M. Szukamy M. Lacjum. Lacjum. Tu, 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 rampa. <laughs> Lampa. Dobrze, lecimy dalej. Druga krzyżówka. Szukamy M. Jest mechanik. To na tyle. Trzecia krzyżówka. Mamy deizm. I to na tyle. Więcej M nie ma. Kolejna litera to B. No to gdzie mamy B? Mamy bar. To na tyle. Skąpo. Bzura. I to na tyle. O, jeszcze jest. A M pominąłem, no. Przepraszam, dobrze, dobrze. Trzecia krzyżówka. Korba. Jest tutaj Alpa. I lecimy. Ostatnie trzy litery. I mamy G. No i mamy Gustawa. Znaczy nie mamy jeszcze, brakuje A i W. Ale no już jest dobrze. G szukamy G. Gdzie my mamy G? No nie ma G. W pierwszej krzyżówce nie ma G. W drugiej krzyżówce jest G. Tutaj. Jedno G. I przechodzimy do trzeciej krzyżówki. I G, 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 G. Co jest dramat. Nie ma G. Nie ma. Dwie, dwie litery. E. No dobra, Gustawa już nie będzie. I coś czuję, że już nic nie będzie. Tak to się właśnie skończy. Mamy tutaj, o.
Jeszcze Ewa. No i to tyle. Lecimy do drugiej krzyżówki. E, mieliśmy... Jaką literę mieliśmy? E. Dobrze, szukamy E jeszcze. Tutaj mamy mechanik. Tu jest E. Ren. Drugie słowo. Drugie słowo Ren. No, no. Trzecia krzyżówka. Days, Left. Tu mamy E i to wszystko. No i przechodzimy do ostatniej litery. Tom, porom, pom, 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 pom. Jest nią litera K. Czy K nam coś pomoże tutaj? K dali sporo, ale co z tego, co z tego? Ryki, pierwsze słowo. D niezmazane, drugie słowo. No ale to nic nie pomaga. Krzyżówka numer dwa. Szukamy K. Tutaj K. K jest tu. Tu jest K. No nie, niestety. Trzecia krzyżówka. Mamy K. Bóg, trzecie słowo. Drugie, nie? Drugie, <laughs> drugie, nie, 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 nie. Nie, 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 niestety się nie udało. Nie udało się, nie udało się. No trudno, sprawdzamy kontrolne. Tutaj R, R i co? O, R i C, słuchajcie, no R, C, B. No niestety, no tak się zakończyła premiera wznowienia krzyżówki X X L. Jak ja bardzo lubię krzyżówki, ja uwielbiam. No dobrze, to do następnego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Wysokich wam wygranych życzę. Tylko sprawdźmy, ile byśmy mieli w Gustawie. W Gustawie byłyby cztery dychy. No, warto poszukać Gustawa, <laughs> zwróci się. Dzięki, cześć!